Witajcie! Jak śledzicie mój kanał, no to wszystko wiecie, co będziemy robić dzisiaj. Czyli zakładamy tłoczek gaźnika. Będę robił próbę uruchomienia już z nowym tłoczkiem. Założymy sobie ten tłoczek. No ale niestety, jak dziś sytuacja wygląda, pogoda przepaskudna, kolejny deszczowy weekend. Także czy pójdziemy w teren, czy będzie okazja sprawdzić tą pilarkę w cięciu, to się okaże. Nowy tłoczek oryginalny, koszt około 28 zł, jak pamiętam. Gdzieś tu jest paragon oczywiście. Czy to tanio, czy to drogo, ocencie sami, aby tylko uzdrowiło tą pilarkę. Oczywiście istnieje podejrzenie takie, że mimo wymiany tłoczka, zabieg ten może nie pomóc na zbyt długo. A dlaczego? No ponieważ gniazdo w gaźniku też może być już wytarte. Stanowisko pracy przygotowane. Oczywiście przy jakichkolwiek pracach dotyczących gaźnika, pilarki i nie tylko, gdzie wchodzą wewnętrzne elementy w rachubę, pamiętajcie o tym, by zachować zawsze czystość. Ja tutaj ostatnio, jak ten gaźniczek składałem, to zainstalowałem tyle, o ile tą przepustnicę, żeby wszystko było jakby powiedzmy sobie razem. To jest oś przepustnicy. Tu mam samą tą przepustnicę. Tutaj wkręt właśnie tej przepustnicy montażowy. No i przystępujemy do pracy. Także pierwszy etap, jaki teraz robię, oczywiście tutaj już tej przepustnicy nie mam, to demontaż właśnie tego tu elementu. Wyciągamy przepustnicę, znaczy jej oś. Nie musimy robić tego do końca. Wystarczy to wyciągnąć na tyle, o, żeby już nie wyskoczyła nam tutaj ta sprężynka tutaj, o. Nie, że ona sobie już tutaj była. Do wewnątrz gaźnika wrzucamy tą sprężynkę i wkładam tłoczek. Może być lekko natłuszczony olejem do 2T. I taki natłuszczony tłoczek wkładamy sobie elementem, tą stroną jakby takiej miseczki właśnie w stronę sprężynki, a tutaj gdzie jest jakby jego takie denko, jest on płaski, w stronę osi przepustnicy. Aby właśnie wcisnąć, włożyć tą oś przepustnicy, należy ten tłoczek właśnie wcisnąć, tylko delikatnie i róbcie to ostrożnie, aby tego tłoczka teraz tą sprężynką nie posłać gdzieś bardzo daleko. O. I sobie Ładnie to montujemy. Pamiętajcie o tym, by tą właśnie przepustnicę ułożyć tym wycięciem dokładnie na wprost otworu dyszy L. Istotnym szczegółem również jest, by tutaj tą sprężynkę unieść, aby oś wsunęła się odpowiednio głęboko, by otwór był centralnie. Przykręcając tutaj tą śrubkę, wkręcając ją, ważne jest, aby dobrze dobrać do niej wkrętak i dać na nią odrobinę kleju do gwintów. No i oczywiście przyda się zapewne odrobina cierpliwości. W trakcie dokręcania pamiętajcie o tym, by kontrolować pozycję właśnie przepustnicy. Udało się to. Jednak zobaczcie, jak wygląda tutaj ta śruba. Musiałem to robić co najmniej 3 razy. Nie jest to takie proste. Następnie wykręcam śrubę regulacji obrotów. Jest to wkręt kołeczkowy właśnie, który zapiera. A po co go wykręcam? Ponieważ ułatwia to montaż dźwigni gazu. A tymczasem przy okazji właśnie tego Stihla, no co, uruchomiłem go tutaj i bardzo fajnie pracuje. Jest koszmarna pogoda, jednak postaram się nagrać coś z terenu. Nie będę ciął, dosłownie utnę, nie wiem, może 3 cięcia, więcej nie, bo tak pada, brzydka pogoda, będzie wiało, będziecie mieli szumy w mikrofonie. Niestety nie posiadam żadnego sprzętu takiego, który by te szumy mógł Wam wyłączyć. No nic, odpalamy i sprawdzimy, jak to maszyna reaguje na gaz i widzimy się w polu. Także jak widzicie, maszyna ma chęci, chce pracować. Idziemy ciąć. No i widzowie, jesteśmy w terenie, więc będziemy robić próbę Stihla MS171 po kapitalnym przeglądzie i wymianie tłoczka. Zobaczymy, jak się spisze. Nie będę ciął dużo, odrobinkę. Operatorem będzie moja małżonka. Możecie ją pozdrowić w komentarzach.
Bliżej. Tu, znowu. O, dobrze. Zakojcie tak za mnie. No wiem, co on siedzi, widzisz? Tak, nie widzi go? Może bliżej podejść.
Tak jak widać. <laughs> Teraz tego, tak jeszcze raz. Widzowie, może powiedzieć, że to jest brzoza, miękkie drewno, ale to jest taka pilarka do takiej brzozy. Żaden fenomen, jeden z najmniejszych Stihli. Klocek, zobaczcie sobie, nie jest docięty, przecięty. Łańcuch jest byle jaki, naostrzony w ogóle jednym pilikiem, co trzeba. I teraz zobaczcie sobie, jak to ładnie pójdzie. Stabilnie. A próchno też to jeszcze nie jest. Tutaj kolejny taki niegruby klocek. Też nie jest docięty, przecięty, nadcięty. No i zobaczcie, jak pożre go ten Stihl. On w sumie do takiego czegoś to został stworzony. Wiem, że można nim obalić również to pole. Normalnie moc taka, że aż wyrwał cały klocek. A próchno to raczej nie było. Może demon mocy to nie jest, ale daje radę. W rozsądnych rękach jeszcze powinien pracować. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Hej! Zobaczymy, czy się nagrało i już. Wyłączamy.